Dzień dobry Państwu, tutaj Paweł Nopydo, Paweł o PewDiePie. Dzisiaj y, zajmę się, zrecenzuję bardzo zły kawałek, bardzo zły utwór muzyczny Taco Hemingwaya, chociaż ja bym nazwał go Taco Have It Your Way'a. <laughs> Pod tytułem Nostalgia, zobaczymy co, o czym jest ten utwór. Co tak rzucasz tymi łęciami? Chcesz, żeby ktoś epilepsji dostał? No? Gdzie jest twój szacunek?
Kiedy wieczór zmienia się w świt.
Kiedy wieczór zbiera się w świt? Co ty pierdolisz, człowieku? To co powiesz? Kiedy ranek zmienia się w wieczór? Czy ciebie pojebało? Musi być wszystko tak, jak ja chcę. Wszystko musi mieć logikę. Nie istnieją metafory.
Ej, ej, nostalgia.
Ej, ej, co na mnie mówisz? Co, co? Podpowiem, że tak się zwraca do słuchającego? Ej, ej, co ja jestem twój kolega?
Luty zmienia się w lipiec.
Ej, ale ktoś by posprzątał te frytki. Weź, ja nie rozumiem, kto to mógł tak zrobić, ile to pieniędzy zmarnował. Ja bym lepiej to zmarnował. Śpiewasz jadąc samochodem? Wiesz, że stwarzasz zagrożenie dla innych ludzi, co?
Ciągle zbawić chcę cały wszechświat.
Zbawić chcesz cały wszechświat? A co ty jesteś? Jezusem Chrystusem?
Gdy się pierwszy raz czułem męsko,
Pedał.
zapragnąłem nigdy już nie spać.
Nie śpisz w nocy może? Ofiaro? A co z twoim zegarem biologicznym? Jak się on miewa, co? Zapytaj mamy. Ja nie będę nawet tutaj pauzować, bo tu nic ciekawego nie ma, nie ma żadnego pola do krytyki, ani jakiejkolwiek analizy. Po prostu to pominę. Jak ty możesz mówić do kamery i pozwalać, że ta dziewczyna wyrywa sobie włosy z głowy? Jakim ty jesteś w ogóle chłopakiem? Co z ciebie za autorytet? Dlaczego odkładasz? Dlaczego odkładasz tak żelazko? Czy ty nie wiesz, co to żelazko zrobi? Dlaczego, kurwa, pukasz sobie włosy? Nie może ci być zimno, ty jesteś, kurwa, człowiekiem. Człowiek jest zbudowany, kurwa, z jebanej magmy.
Strata czasu.
Taka strata czasu jak słuchanie tego utworu. <laughs> Jestem Paweł P.
Ziomek mi powiedział, że mam potencjał, który najprawdopodobniej zmarnuję.
Ej, kurwa, nie dość, że się lekko rymuje, to ta ilość głosek się nie zgadza. Pojebany jesteś? Wszystko według schematu, pozdro. Ej, widzicie, ja też tak umiem, co? Jestem Paweł Popydo, ja popierdalam.
Miałem pisać, dziś nie wyszło.
No ten utwór mi nie wyszedł. <laughs> Nie to co mój zajebisty film. I to byłoby na tyle z tej strony Paweł Popydo.